Krzysztof Gasparski, poniedziałek 7 września 2020 roku, PROCAM Polska w komunikacie sadowniczym drzewiastym. Najważniejsze na obecną chwilę na pewno są zabiegi przechowalnicze, przynajmniej dla tych, którzy zamierzają owoce przechowywać, albo dla tych, którzy te owoce dają do przechowywania. I tych rozwiązań oczywiście jest kilka dla tych, którzy mają późne odmiany, dla tych, którzy mają te odmiany jesienne, których zbiór będzie za tydzień czy krócej, tych rozwiązań oczywiście mają mniej. Ale zanim do tego przejdę, to jeszcze przypomnę, że tych zabiegów w sadzie potrafi być całkiem sporo, bo mamy jeszcze nawożenie wapniowe, bo mamy jeszcze wybarwianie się owoców, jeżeli potrzeba, i jeszcze mamy walkę z tym, żeby nam owoce z tych drzew nie spadały, a w tym roku jest to zjawisko dosyć powszechne. Zacznijmy od tego przechowywania, bo bym powiedział, jakoś się wydaje być największe. No to taką podstawą zawsze były kaptany, natomiast te kaptany mają bardzo dziwne rejestracje. Kaptan zawiesinowy 7 dni rejestracja, ale tam ograniczenie, że do połowy wielkości owoców tylko. Te bardziej klerowskie kaptany z nazwami kleru to kapłan, kapelan, pastor. To one mają 14-dniowe okresy karencji, natomiast no, też troszeczkę węższe rejestracje. Natomiast te najbardziej renomowane, Captan, Ortocide, mają 28-dniowe karencje i tych kaptanów tu w tej grupie jest też z 28-dniową karencją najwięcej. Paradoksem jest trochę to, że w truskawce Ortocide ma tylko 14 dni, a w jabłoni czy w gruszy, a mówimy o preparacie kontaktowym leżącym na owocu, czyli tu nie ma, że roślina go zobojętni. Tych dni jest aż 28, więc no ale tak bywa. Mamy 28 dni, czyli ostatni moment na wykorzystanie tych kaptanów na zabiegi odmian dosyć późnych, takich, które będziemy zbierać powiedzmy za miesiąc. Nie gala, pewnie już nie grusza i tak możemy z tym walczyć. Natomiast Ortocide, kaptan przez C mają te rejestracje dosyć szersze, bo poza tym takim dyskomfortem w stosowaniu z 28-dniową karencją, no ma przynajmniej szersze zapisy co do chorób przechowalniczych niż kaptany pozostałe, ale kaptan wiadomo jest Kaptan, chociaż każdy ma jakieś przyzwyczajenia, jedni wolą te sypkie, inni wolą granulowane i tak to jest, mamy przyzwyczajenia i należy je też szanować i nie krytykować. Dla tych, którzy mają 2 tygodnie do zbioru, mamy już trochę inne warianty, bo mamy wariant mocniejszy, czyli grupę SDHI, czyli tutaj mówimy Luna Experience, albo mówimy z 14-dniowym okresem karencji, albo mówimy Bellis i Bellis z 7-dniowym okresem karencji, czyli jeszcze troszeczkę większa swoboda w działaniu. Natomiast należy tutaj przypomnieć, że grupę SDHI wykorzystywaliśmy powszechnie w okolicach kwitnienia, tam był jeszcze do tego Fontelis, tam był Serkadis, więc jeżeli mamy tyle produktów i jakieś limity, to należałoby się na pewno też zastanowić, jak wykorzystywać i na ile tą grupę bardzo dobrych produktów wykorzystywać w tym właśnie okresie. Bez wątpienia grupa bardzo dobra, bardzo mocna, ale dla tych, którzy nadużywają, no trzeba będzie zastosować albo znaleźć inne rozwiązanie i tymi innymi rozwiązaniami może być Geox albo Switch. Oba tylko 3-dniowy okres karencji, natomiast obydwa możemy stosować powiedzmy dwukrotnie, na przykład na 21 dni przed zbiorem i drugi na 7 dni przed zbiorem. Czyli tu mamy jakąś swobodę <clears throat> działania, natomiast niewątpliwie ten zabieg bezpośrednio przed zbiorem byłby najciekawszy i najciekawiej byłoby właśnie, jakby była jakaś rotacja, czyli pierwszy z zabiegów Kaptan, po jakimś czasie Luna albo Bellis, a po jakimś czasie Geoxe albo Switch. I wtedy mamy strategię antyodpornościową, dosyć szeroką ochronę przed chorobami przechowalniczymi i dobrze zabezpieczone owoce. Do tego jeszcze można przed samym zbiorem niemalże zastosować preparaty biologiczne, które zasiedlając te czyste, nieporażone patogenem miejsce, także w przechowalni będą te owoce chronić. Zumba Plant mogłaby być takim tutaj przykładem. No więc mogłoby się wydawać, że mamy już wszystko ładnie przygotowane, ale nie możemy zapominać o chorobach przechowalniczych typu fizjologicznego z gorzką plamistością podskórną na czele, czyli z czymś, czemu przypisuje się głównie zasługę albo w przypadku braku wapnia dostępnego. <clears throat> Dotyczy to oczywiście tych owoców największych, rubin, ligol, z tego względu, że owoce są duże, królował tu zawsze, ale i szampion potrafił pokazać rogi i Elizie się zdarza, więc na pewno musimy z tym wapniem do końca działać. W tym roku gorzka plamistość podskórna wyszła stosunkowo późno. Mimo moim zdaniem dosyć małej ilości zabiegów w czerwcu, dopiero ruszyły faktycznie po czerwcowym opadaniu zawiązków, a nie zawsze pogoda była tam sprzyjająca. Dawki dawaliśmy ze względu na upały często niższe, ale nawet dla tych, tak jak ja, którzy dawali dawki wyższe i nie bali się, powiedzmy, wieczorem stosować wyższych dawek, to się okazuje, że i tak znajduje się owoce, na przykład na odmianie rubin, gdzie ta gorzka plamistość podskórna paradoksalnie dopiero teraz w okolicach przedzbiorczych zaczyna wychodzić, więc walczymy do końca. Tu można wykorzystywać już nawet chlorki, które przy takiej pogodzie chlorek wapnia jest stosunkowo bardzo bezpieczny. Można oczywiście dodać do tego aminokwas, są różne szkoły, ale ze względów takich bezpieczeństwa na tempo wchłaniania tak się przyjęło stosować jako furtkę, taki zawór bezpieczeństwa. I to na pewno by było. Oczywiście i mrówczany, i pozostałe produkty wapniowe, paspce, czy Smartseal ten z krzemem, wszystko się cały czas nadaje. Natomiast Państwo wybieracie sobie to rozwiązanie, które Państwa zdaniem byłoby najlepsze. W komunikacie pisanych mamy po jednym zdaniu argumentów do każdego z produktów. Smartseal jako jędrność skórki bardzo też przy okazji. Mrówczany tam, gdzie choroby bakteryjne jeszcze dokuczać potrafią, tam, gdzie z tym mamy problem. Chlorki, no, najbardziej ekonomiczne rozwiązanie, ale też szybko pobieralne. No i tak moglibyśmy robić dalej. Saletry i PASP, saletry wapniowe oraz PASP CA, czyli mamy tam i azot, i wapń do stosowania takiego, gdzie nie walczymy o rumieniec, a nawet walczymy o tą zasadniczą barwę skórki, więc na pewno tam by było dobrze. Ale jak już mówimy o zasadniczej barwie skórki, przechodzimy do wybarwiania się owoców. Do wybarwiania potrzebne nam jest kilka aspektów. Słońce, słońce, słońce. Temperatury, temperatury, temperatury. Wahania najlepiej. Natomiast bez niskich temperatur ten proces jest też spowolniony, ale bez fosforu Ze wsparciem potasu też to nie idzie. I obojętnie którego z tych czynników brakuje, to z kolorem może być gorzej, więc musimy zadbać tutaj o komplet. Ze słońcem nie do końca możemy dyskutować, liczyć możemy, że będzie. Z temperaturą liczyć, że wcześniej czy później ona się też załamie, czyli będzie trochę chłodniej w nocy, trochę cieplej w dzień. Natomiast fosfor, potas, no musimy już zadbać o to, żeby w tych owocach był. I zwłaszcza na glebach, gdzie mamy ten deficyt, musimy to podać. Warianty mamy też różne. Prohorti Capman, czyli wapń i fosfor, czyli takie wykorzystanie, że w jednym zabiegu moglibyśmy to zrobić, ale także mangan ze względu na zieloną barwę skórki. On się łączy z mrówczanem, z Prohorti mrówka, więc ciekawa propozycja. Druga, Basfoliar Color, nowość, jaką mamy w firmie PROCAM, oparty w dużej mierze na potasie. Nie jeden z Państwa się tam doszukuje fosforu, ale tu jest właśnie całkiem inny system wspierania tej budowy tego koloru. Mamy tam też bor, mamy tam stymulację wybarwiania i też zachęcam do tego, żeby produkt stosować. No mamy też inne rozwiązania, choćby Avalon. Każdy z Państwa, którzy stosują Avalon, musi sobie przypomnieć, że w Avalon wzrost owoców 2 mamy głównie w składzie fosfor, ponad 40% i potas też około 20% czy 20% tego potasu, więc w zasadzie jakiś specjalny zabieg tu nie powinien być już bardzo konieczny. Oczywiście można Prohorti fosforowy także wykorzystać w takim aspekcie. <clears throat> Przejdźmy do szkodników. Nie jest to czas walki ze szkodnikami. Bezwzględnie unikamy takich zabiegów, natomiast może się zdarzyć, że trafią się nam w końcowym przedzbiorczym albo zbiorczym etapie jeszcze jakieś gąsienice, zwójki, które ciągną do czerwonych owoców. To się często zdarza w okresie dojrzewania gali. Zachęcam do tego, żeby przejrzeć wtedy, zbieracie, jak zobaczycie, że te gąsieniczki są, to sięgnąć po Afirm czy Coragen. Te dwa są i na jabłonie, i na grusze, natomiast w przypadku Stewardu czy Runnera to one dotyczą bardziej jabłoni, z tym jeszcze, że Runner ma też ograniczenia, że tam się mówi, że stosować w okresie letnim, na letnie pokolenie, ale mowa jest tutaj o lipcu i sierpniu, a jednak mimo, że mamy lekko opóźniony sezon, no to zaczął się nam ten wrzesień. Drugi szkodnik, którego chciałbym przypomnieć, na niego na pewno nie jest czas do zwalczania, bo rekomendujemy do tego produkty układowe, żeby sobie z tym radzić, a na to jest zdecydowanie za późno, tarczniki. No ale tu na przykładzie gruszy, jak tarcznik występuje, jak sobie wejdzie na owoc, jakie punkciki robi i stany zapalne w postaci czerwonych plam w koło. To na tym przykładzie, jak bardzo mogą być porażone owoce, sobie skojarzycie. I jabłoń, i grusza w zasadzie ma objawy bardzo podobne. I drzewa pestkowe. Drzewa pestkowe, no tylko śliwa nam została późne odmiany do zbioru, czereśnia, wiśnia już dawno za nami, morela także. Te gatunki są już cięte. Ja osobiście pierwszy raz skorzystałem z kosy mechanicznej. W przypadku czereśni zobaczymy, z jakim skutkiem. Kosa zjechała, ja wjechałem z produktem akurat opartym o tiofanat metylu. Natomiast bardzo dobrym rozwiązaniem jest stosowanie także produktów miedziowych. To była decyzja chwili, po której sięgnąłem, czy bardziej sięgnąć po topsiny, czy bardziej sięgnąć po miedziany. Ale tak czy inaczej, po takim cięciu zawsze wskazane jest, żeby drzewa pestkowe były dobrze zabezpieczone. Można to zrobić raz jednym, raz drugim rozwiązaniem. Natomiast te, co są owocujące, czyli śliwy odmian późnych, znowu trzeba się skupić na tym, czy jest tam ciągłość stosowania przeciwko owocówce, śliwkóweczce, bo ona jednak lubi dokuczyć i w tych owocach no, trzeba oczywiście rozważyć, kiedy jest uzasadniony zabieg, kiedy nie. Nie kilka owoców nas ma przestraszyć, ale kiedy mówimy o jakiejś szkodliwości ekonomicznej. Jeżeli mamy je przechowywać, te późne odmiany, to oczywiście możemy sięgnąć po choćby Zumbeplant jako biologiczny produkt, który nas tutaj nie ogranicza. I na dzisiaj mam praktycznie koniec. Zapomniałem o Timakach. Timak też ma swoich faworytów, jeżeli chodzi o wybarwianie. Fertilizer Axis, który mógłby być, no ale i Fertilizer Elite jako produkt wapniowy do stosowania. One mają jakąś taką wypracowaną pełną stymulację, czyli oprócz podstawowych składników, które na dany moment są potrzebne, uzupełnione są te produkty o <clears throat> substancje biostymulujące. I na dzisiaj tyle. Dziękuję. Mieliśmy mały poślizg czasowy, ale powiedzmy, że te deszcze, które były, wcale Państwu w tym nie zaszkodziły. Pozdrawiam.